Siema, dzisiaj będą kulisy animowania. No i zanim będę animował, muszę usunąć tą plastelinę. Ona mi tutaj dość przeszkadza. Okej, chyba możemy animować. Mm, Zobaczmy, jaki efekt uzyskałem. Och, jest fajnie. E, Muszę dodać maskowanie. Maskowanie, czyli muszę usunąć ten bloczek i jak usunę to, to będzie nieźle. Mm, Zobaczmy to jeszcze raz. Okej, fajnie. Jestem zadowolony z efektu. Myślałem, że to nie będzie wyglądać dobrze. No i to był jeden z takich krótszych filmów. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Franka i Patryka. Chcieli y, być pozdrowieni na odcinku. I jeszcze jedna informacja. Nie będzie mm, ogólnie tej animacji na kanale, bo właśnie przed chwilą z niej zrezygnowałem. Bo ta scena na przykład wyszła fajnie, ale w wielu scenach światło bardzo miga. I mm, nie będę tego nagrywał od nowa, tylko zrobię, się skupię na bardziej tej historii Strażnika Lasu, bo tam było też kilka innych pobocznych wątków, a teraz się skupię tylko na historii Strażnika Lasu. Jest mi trochę szkoda, bo ta animacja w sumie całą ją zrobiłem, dodałem już wszędzie głosy i w ostatnim momencie podjąłem decyzję, że jednak nie będzie jej na kanale, no ale tak to już jest. Ja byłem Julex i Klocki, siema.